Słowo Boże.
Chwała Tobie,
Chwała Tobie, Słowo Boże. Błogosławieni, którzy w sercu dobrym i szlachetnym zatrzymują Słowo Boże i wydają owoc dzięki swojej wytrwałości. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowo Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Żydów, którzy mu wierzyli: jeżeli trwacie w nauce mojej, jesteście prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Odpowiedzieli mu: jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy poddani w niczyją niewolę. Jakżeż ty możesz mówić, wolni będziecie? Odpowiedział im Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu. A niewolnik nie pozostaje w domu na zawsze, lecz syn pozostaje na zawsze. Jeżeli więc syn was wyzwoli, wówczas będziecie rzeczywiście wolni. Wiem, że jesteście potomstwem Abrahama, ale wy usiłujecie mnie zabić, bo nie ma w was miejsca dla mojej nauki. Co ja wiedziałem, widziałem u mego Ojca, to głoszę. Wy czynicie to, co usłyszeliście od waszego Ojca. W odpowiedzi rzekli do niego: Ojcem naszym jest Abraham. Rzekł do nich Jezus: gdybyście byli dziećmi Abrahama, to dokonywalibyście czynów Abrahama. Teraz usiłujecie mnie zabić, człowieka, który wam powiedział prawdę usłyszaną u Boga. Tego Abraham nie czynił. Wy dokonujecie czynów ojca waszego. Rzekli do niego: my nie urodziliśmy się z nierządu, jednego mamy ojca, Boga. Rzekł do nich Jezus: gdyby Bóg był waszym ojcem, to i mnie byście miłowali. Ja bowiem od Boga wyszedłem i przychodzę. Nie wyszedłem sam od siebie, lecz On mnie posłał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Taki temat konferencji przygotowany na dzisiejszy dzień rekolekcyjny to jak przeżywać rzeczy trudne. Chciałbym skoncentrować się na jednej trudnej rzeczy, która nas czeka i to w najbliższym czasie.
To nie będą łatwe, proste, typowe i sielskie święta. Wielki Czwartek pewnie wielu z nas będą w głowie kołatać słowa Pana Jezusa, pełne takiej czułej miłości. Gorąco pragnąłem spożyć tę Paschę z wami. Tylko akurat tutaj w Kościele nie będzie tych, z którymi będziemy chcieli spożywać tę Paschę, Eucharystię Wielkiego Czwartku. No i wiadomo, że ci, którzy będą chcieli tutaj być, pozostaną z jakimś jękiem i wielką tęsknotą w swoich domach. A potem wieczorem, wtedy kiedy będziemy przeżywać z Najświętszym Sakramentem symboliczny moment modlitwy Pana Jezusa w Getsemani, kiedy w Chrystusie był jakiś lęk, jakaś obawa przed następnym dniem i jakieś trudne godzenie się z wolą Ojca, żeby powiedzieć, niech się stanie tak, jak Ty chcesz. To w czasie tej modlitwy, w której w Kościele będzie parę osób, będziemy mieli świadomość, że w wielu domach jest taka modlitwa Getsemani, że wiele osób będzie się czuło samotnych, tak jak Pan Jezus wtedy, że będzie nosiło w sobie też taki lęk przed najbliższymi dniami. A zwłaszcza jakby poczujemy ich samotność taką kompletną, wtedy, kiedy lęk staje się nasilony, mocny, intensywny, bo człowiek nie ma go z kim podzielić. A potem Wielki Piątek będziemy pokazywać krzyż Pana Jezusa, ale nie będziemy go mogli dotknąć z czułością, nie będziemy go mogli całować. No i w tym geście będziemy wiedzieli, że wiele osób w domach będzie miało swój krzyż do adorowania. Taki krzyż niepewności, lęku przed przyszłością, przed tym, co za chwilę. No w niedzielę, jak zabrzmi wesołe, symboliczne Alleluja, oto może się okazać, że nie będzie komu odpowiedzieć. No w niedzielę będą nam brzmiały słowa świętej Magdaleny. Zabrali Pana i nie wiemy, gdzie Go położyli. Ale my będziemy się czuli, jakby nam wszystkich zabrali. Więc jeżeli tak będzie, jeżeli to jest taki trud, który trzeba ponieść, to trzeba sobie odpowiedzieć na dwa bardzo ważne pytania. Pierwsze, w imię czego? Dlaczego ten Kościół jest pusty? Nie, nie dlatego, że władze państwowe tak zadecydowały.
Ale jak my to przeżywamy? Jaka jest moja motywacja? To jest jedno pytanie bardzo ważne. A drugie, co zrobić, żeby pomimo tak trudnych warunków wypełnić to zdanie Pana Jezusa z dzisiejszej Ewangelii o trwaniu w Jego nauce. Czyli jak znaleźć taki sposób, żeby przeżyć te święta paschalne inaczej, ale przeżyć je mocno, intensywnie, z wiarą, o tak, żeby były owoce z tych świąt. O pierwsze pytanie, dlaczego to robimy? Dlaczego nasz Kościół jest pusty i dlaczego będzie pusty? Takie trywialne odpowiedzenie, że takie zarządzenie władz państwowych nie wystarczy. Bo gdyby ono nie miało uzasadnienia, to pewnie byłby jakiś sprzeciw obywatelski i byśmy walczyli o to, żeby być tutaj. Ci, którzy chcą, bo dla nas to jest ważne. Ale istnieje bardzo głęboki powód, bardzo mocno chrześcijański, taki duchowy Chrystusowi. Jak o tym myślę, to sobie uświadamiam, że tutaj w kaplicy z tyłu Matki Bożej bardzo często przychodzi teraz taka kobieta, która ma fenomenalnego, zdolnego syna i kochającego, troskliwego męża. I ona jest po bardzo trudnej terapii. Już jej włosy zaczęły odrastać. Te włosy są zupełnie inne niż były kiedyś. Takie loki. No tutaj gdzieś przy tym firalku jest młoda kobieta na wózku inwalidzkim, która jest po tracheotomii. Wszyscy się śmieją, bo ona ma respirator na stałe i trochę jej zazdroszczą. O, tutaj gdzieś w środku zazwyczaj siada taka dojrzała kobieta, która ma cukrzycę typu A. Tam gdzieś w którymś miejscu w tych ławkach po prawej jest człowiek, który miał niedawno zawał, ale siada zawsze gdzie indziej, ale zawsze po tej stronie. A tutaj bliżej drzwi jest taka kobieta, która jest po chemii i ma fenomenalne wnuki. W tych wnukach naprawdę można się zakochać. I te wszystkie osoby, ich życie jest mocniej zagrożone niż nasze. Myślę o tych osobach, ale my czujemy, że jest ich znacznie więcej. To są również osoby, które są starsze. Jak patrzy się nawet na tutaj na prezbiterium, to wszyscy księża mogliby spokojnie zaryzykować. Oni nie są w grupie ryzyka. Oni mogliby powiedzieć ryzyk fizyk, to jak grypa. Ale te osoby, które wymieniłem, nie.
I jako wspólnota ludzi, którzy są wierni Panu Jezusowi i kochają, to otaczamy ich swoją troską. Chcemy zrobić wszystko, żeby zwiększyć ich prawdopodobieństwo szczęśliwego, dobrego życia, żeby zmniejszyć ryzyko niebezpieczeństwa. No ktoś może powiedzieć, że może tych osób nie powinno być pięć w kościele, ale gdzie postawić granicę? dziesięć, pięćdziesiąt, może sto? Ktoś powiedział pięć, to może warto się tego trzymać. Ktoś inny powie, że może te osoby trzeba byłoby odizolować. No dobrze, ale jak na celebrację przyjdzie ktoś, kto potem spotka się na przykład z tymi wnuczkami tej kobiety, a te wnuczki spotkają się z nią. Więc jeżeli tutaj w kościele ten kościół będzie pusty, a to zwiększy prawdopodobieństwo życia tych ludzi, to to jest miłosierdzie chrześcijańskie. To trzeba to zrobić. W pierwszą niedzielę, kiedy były obostrzenia i kiedy w świątyni mogło być tylko pięćdziesiąt osób, to przed wejściem do kościoła byłem świadkiem niezwykłej sceny. Wchodziła młoda kobieta, zapytała się, proszę księdza, zmieszczę się jeszcze? No powiedziałem, wchodź, wchodź. No i przyszła, usiadła, a potem się cofnęła i powiedziała, proszę księdza, ale gdyby nie było miejsca, gdybym przekroczyła limit, a przyszedł ktoś starszy i bardziej potrzebował, to ja się z nim wymienię. To jest niesamowita rzecz. Oddać dla kogoś nawet Pana Jezusa. Możliwość takiego bezpośredniego kontaktu. No to czy to nie jest czysta Ewangelia? Czy to nie jest chrześcijaństwo? Czy te statystyki były prawdziwe, czy nie, to zobaczymy za kilka miesięcy. Ale dzisiaj nie ma co ryzykować. Robimy gest miłosierdzia wobec tych osób, których życie jest mocniej, intensywniej zagrożone niż nasze. Mówię o tym nie przez przypadek, bo jeżeli przyjmiemy to, że ten Kościół jest pusty i nasze nieuczestnictwo w Eucharystii jako rodzaj represji, sankcji, to gdzieś w nas będzie zgorzknienie, jakiś żal, wściekłość, rozgoryczenie, frustracja. A można powiedzieć, to jest mój gest miłosierdzia. To jest Boże działanie. Radosnego dawcy miłuje Bóg. Więc może to będzie dar dla Niego zwyczajnie ważny, owocny. To jest gest miłości. W miłości wobec drugiego, drugiego człowieka spotykamy Chrystusa. Jak ktoś nie potrafi spotkać Chrystusa w drugim człowieku poprzez miłość, to w Chrystusie Eucharystycznym też mu się będzie trudno spotkać z Chrystusem. A to jest gest miłosierdzia, gest ważny.
No spróbujmy trochę spojrzeć na to, jak ten czas przeżywać. Ja przepraszam za pewien konkret, za różne propozycje. One wynikają z wielu rozmów, ale też z takich pytań. Proszę księdza, a jak to wygląda? A, a co by tutaj ksiądz radził? Mam taką świadomość, że ten czas, wtedy, kiedy jesteśmy ogołoceni z naszych nawyków, naszego sposobu przeżywania Paschy, on może być owocny, dlatego że staniemy przed Panem Bogiem tak, tacy bezradni i w modlitwie, w tęsknocie za Nim, w poszukiwaniach możemy Go spotkać jeszcze mocniej, intensywniej niż w takich zwyczajnych świętach wielkanocnych. W takiej tęsknocie. No tylko może trzeba jakąś formę złamać. Może coś trzeba zrobić inaczej, z taką odwagą. Mam taką świadomość, że ta Pascha, te święta dla wielu z nas mogą być no niesamowitą okazją na żywe spotkanie ze zmartwychwstałym Chrystusem. I warto w to wejść. Nie ze frustracją, że nie jest jak zawsze, tylko z taką ciekawością i pragnieniem Pana Boga, żeby Go doświadczyć może w inny sposób. No pierwsza rzecz. W Środę Popielcową my usłyszeliśmy zdanie Ewangelii. Mówię, my usłyszeliśmy, bo Włosi już nie usłyszeli, bo byli w swoich domach. To zdanie Ewangelii brzmiało tak. Jeśli chcesz się modlić, wejdź do swojej izdebki i zamknij drzwi. O, czy to nie jest program na kwarantannę? Wejdź do swojej izdebki i zamknij drzwi. O, Pan Jezus powiedział, że prawdziwa, głęboka modlitwa to wymaga takiego zamknięcia drzwi za sobą, zamknięcia się gdzieś w jakimś miejscu. O, czyż to, co teraz nam opatrzność zafundowała, nie jest jakimś wezwaniem do właśnie takiej osobistej modlitwy? Głębszej, trochę innej. No może nie wszędzie to jest takie łatwe, bo jak są rodziny z wieloma dziećmi i te dzieci jeszcze nie chodzą do szkoły, to może ta modlitwa nie jest taka naturalna. Ale gdzieś nawet w takich warunkach jest jakaś przestrzeń na piękniejszą, na mocniejszą modlitwę. W wielu przypadkach trzeba było powiedzieć, już lepszych warunków na osobistą modlitwę nie będzie. Więcej czasu nie będzie. Więcej wyłączenia z bieżączki nie będzie. No teraz to od ciebie zależy. To ksiądz Paweł, który czasami przyjeżdża, to tak opowiada, że jak namawiał, on jest kapelanem więzienia, jak namawiał jednego z osadzonych, żeby poszedł na mszę świętą, to on mówi, oj księże, jakoś nie mam czasu. Nie? To znaczy, że zawsze można znaleźć wymówkę. I to jest czas na modlitwę. No może jakiś nowy rytm. No może takie zadanie, żeby przeczytać czytania na każdy dzień, trochę o nich pomyśleć. No, <laughs> dzwonił dzisiaj Lekarz znany. I on mi mówi, no Marek, my się zaczęliśmy z domu modlić na różańcu. Myśmy się nigdy nie modlili. A teraz z dzieciakami klękamy i modlimy się. No jak to się w ogóle stało? No to znaczy, że jest to okazja na jakąś inną modlitwę. Inna osoba powiedziała, że nie uczestniczymy we mszy świętej, ale oglądamy mszę w telewizji, potem się modlimy na różańcu i jeszcze rano. I mówi, taki mi się kościół domowy zrobił. Kościół mi się w domu zrobił i nigdy tak nie było. To znaczy, że jest jakaś szansa. No tylko musi być taka wola, musi być takie pragnienie. No takie praktyczne wskaza- wskazanie. Jest taka modlitwa w mszale. Ona jest dokładnie pomiędzy modlitwą Ojcze Nasz i Komunią Świętą. To jest embolizm. I w tej modlitwie prosimy Pana Boga w taki sposób. Najpierw, żeby nas ustrzegł od grzechu, a potem mówimy, strzeż nas od wszelkiego zamętu. I to jest modlitwa, która została dołączona w piątym wieku. Wtedy, kiedy była wędrówka ludów i wtedy, kiedy był olbrzymi zamęt, niepokój. Ci ludzie byli przekonani, że ten świat za chwilę runie. I rzeczywiście świat, który znali, runął. Piąty wiek. I modlili się, strzeż nas od wszelkiego zamętu. I wydaje się, że dzisiaj to jest modlitwa niezwykle ważna. Dlatego, że taka niepewność na zewnątrz to może spowodować jakiś duchowy zamęt, jakąś niepewność, lęk. Do czego zmierzam? Jak ktoś ma więcej czasu dzisiaj i śledzi różne konferencje, relacje w internecie, słucha różnych osób, to w pewnym momencie może mieć straszny bałagan w sposobie myślenia, może mieć straszny niepokój, może być bardzo rozbity. I to się już trafia. Ktoś dzwoni, zadaje konkretne pytania. Zwłaszcza jak ktoś ma trochę wrażliwszą strukturę psychiczną, to ja bym mu proponował, żeby zrobił embargo i żeby słuchał tylko tych konferencji, które były zamieszczone w internecie do dwudziestego września. Tam są mądre rzeczy, jest ksiądz Pawlukiewicz, jest ksiądz Grzywocz. No, żeby też nie wejść w jakieś takie proroctwa, jakieś wyjaśnienia, takie, które budzą niepokój. Jedno bardzo praktyczne wskazanie.
Jeżeli jakaś konferencja, jeżeli jakiś sposób widzenia budzi we mnie niepokój, który nie prowadzi do mojego osobistego nawrócenia, do tego, że inaczej się modlę, głębiej przeżywam spowiedź, że lepiej układam relacje z innymi ludźmi. Jeżeli ten niepokój prowadzi do tego, że oceniam ludzi, mam pretensje do pasterzy Kościoła, do księży, do kogoś jeszcze innego, mam pretensje o wprowadzenie albo takich, albo innych regulacji dotyczących liturgii, życia. Jeżeli ten niepokój mnie nie zmienia, to to nie pochodzi od dobrego. To trzeba to zostawić. To trzeba to zostawić. My, chrześcijanie, wierzymy, że nasze życie jest w rękach Boga. Mówimy: Jezu, ufam Tobie. Może wiele osób o tym nie wie, ale w różnych momentach historii Kościoła było wiele zapowiedzi, proroctw. Prawdopodobnie, gdyby je wszystkie spisać, to one by się nie zmieściły w tym szale. Co z tego pozostało? Nic się nie spełniło. A w ludzkich sercach był jakiś niepokój. Jezu, ufam Tobie. Myślę, że za rok się spotkamy i się z tego wszystkiego będziemy śmiali razem. A najbardziej z tych, którzy uwierzyli w te proroctwa najmocniej. Kolejna rzecz. Transmisje telewizyjne. No niech mi będzie wolno parę takich rzeczy powiedzieć bardzo szczegółowych, bo o te rzeczy też zostałem poproszony. No dobrze jest oglądać transmisje telewizyjne, dobrze jest zadbać o to, żeby był właściwy klimat. No jak jest rodzina wspólna, razem, małe dzieci, no to może trzeba byłoby uklęk- stanąć przy tym telewizorze, usiąść, prześledzić całą mszę od początku do końca. Nie ma takiego obowiązku, żeby na przeistoczenie klękać wtedy, nie? No bo tutaj jest żywy Pan Jezus, tam jest tylko obraz, relacja. Ale zadbać o to, żeby ta postawa była godna, żeby w tym czasie nie jeść, nie rozmawiać, żeby nie było rozproszeń. Jeżeli się nie da tak długi czas, no to może zobaczyć liturgię słowa, a po tej liturgii słowa przeżyć bardzo świadomie komunię duchową. O tym za chwilę. No jeżeli ktoś jest, mieszka sam, to rzeczywiście to jest prostsze. Zapalam świecę, uczestniczę w Eucharystii, nawet odpowiadam na pytania. Czasami w rodzinie to nie jest możliwe z różnych powodów. No to wtedy zadbać, żeby była liturgia słowa i komunia duchowa. Ta komunia duchowa jest niezwykle ważna. To jest tak, że Jeżeli ktoś pozostaje w takim stanie, w którym nie może, pomimo najżarliwszej chęci i wielkiej tęsknoty, przyjąć Pana Jezusa, ale pragnie i mówi o tym Chrystusowi w komunii duchowej, to, to Pan Jezus zostanie głuchy na taką prośbę? Może być też tak, że Pan Jezus da większe łaski komuś, kto w sposób świadomy, gorliwy przeżywa komunię duchową, niż komuś, kto robi, kto bezmyślnie, rutynowo przyjmuje Jego ciało w Komunii Świętej. To jest wielka rzecz. Nie zastanawiajmy się nad tym, że nie mogę przyjąć Komunii Świętej, jest jakaś tęsknota. Zróbmy wszystko, żeby w sposób mocny, duchowy przyjąć Pana Jezusa w Komunii Duchowej. Może warto byłoby też wprowadzić taki zwyczaj modlitwy z dziećmi na przykład. To jest różaniec. No ale to jest również takie oglądanie relacji, że potem można porozmawiać, czy o homilii, czy o, o czytaniach. No warto to zrobić. Spróbujmy teraz w paru słowach powiedzieć o Triduum Paschalnym. No jak go przeżyć? Oczywiście może się okazać, że niektóre z tych pomysłów będą nie do zrealizowania w naszym domu, no bo ktoś z domowników taki jakiś duży opór nam pokaże. Ale może coś uda się zrobić. No na przykład Wielki Czwartek. No gdyby było tak, że jest Eucharystia transmitowana, liturgia słowa, komunia duchowa, a potem ojciec bierze miednicę i w taki symboliczny sposób wszystkim domownikom myje nogi. A potem cała rodzina siada przy takiej wieczerzy bardzo skromnej. Te dzieci do końca życia będą wspominać, że tata umywał mi nogi i jak to było. A przecież ten piękny gest służby, który tutaj wyrażamy w kościele poprzez umycie nóg, to on może być pięknie odwzorowany w domu. No może tak by trzeba to przeżyć. A wieczorem, już po tej wieczerzy, po tym spotkaniu, może wspólna modlitwa za księży, bo to sakrament kapłaństwa też został ustanowiony. O za tych, którzy byli w moim życiu, którzy byli ważni, za tych, którzy może mają jakieś trudniejsze chwile. O, razem, rodziną. Wielki Piątek. No niestety wszystko wskazuje na to, że nie przejdziemy tak, jak to robiliśmy od lat, ulicami naszego osiedla z drogą krzyżową. Ale będzie transmisja. Może warto gdzieś na stole w centralnym miejscu postawić krzyż.
I wsłuchując się w relacje, przeżyć wspólnie drogę krzyżową. Piątek, wieczór, liturgia Wielkiego Piątku. Może byłoby warto przeżyć liturgię słowa, a potem wraz z dziećmi, całą rodziną ucałować krzyż. No potrwać przez moment w modlitwie przy krzyżu, przy tym krzyżu, który gdzieś tam wisi w moim domu. Może też modlitwa powszechna. To jest taki moment, Wielki Piątek, kiedy uroczyście modlimy się w różnych intencjach. Oto domownicy, za Kościół, za tych, którzy umierają, za naszych bliskich, za naszą parafię, za naszych przyjaciół. Niech dzieci też takie swoje intencje powiedzą, no uczyć im tego. A potem komunia duchowa. Potem komunia duchowa. Wielka Sobota. No jeżeli jest tak, że będziemy siedzieli wygodnie w domu, to tutaj w transmisji będą wszystkie czytania. To liturgia słowa będzie trwała trochę dłużej. Ale właśnie gdzieś w domu spokojnie no, wsłuchać się w tą liturgię słowa. A potem y, uroczyście odmówić przyrzeczenia chrzcielne. No i znowu komunia duchowa. No na zakończenie, no to jest już taki czas, kiedy świętujemy zmartwychwstanie po tej celebracji sobotniej. A więc radość. Jak są małe dzieci, to pośpiewać coś z nimi. No znaleźć na YouTubie takie piosenki religijne i pośpiewać z nimi. Niech doświadczą takiej radości. No pewnie będzie tak, że tych pomysłów, tych informacji jest bardzo dużo. Będziemy je przed każdym dniem Triduum Paschalnym jakoś powtarzać, przypominać, proponować. Ale może się okazać, że takie doświadczenie modlitwy przeżywanej w domu, może po raz pierwszy od wielu lat, może od nigdy, no to dla wielu osób stanie się czymś bardzo ważnym, a takim przemieniającym. No jest jakąś sztuką życia, żeby nie obrażać się na rzeczywistość, żeby nie mówić, nie myśleć z żalem, z pretensją, z rozgoryczeniem o tym, co jest. Tylko żeby z taką siłą, kreatywnością, wolą, w tych warunkach, które są, zrobić to, co możemy. To dotyczy różnych dziedzin w naszym życiu. I dotyczy również naszej relacji z Panem Bogiem. No jakoś prośmy Ducha Świętego, który jest duchem mądrości, o to, żeby nas przez te święta bardzo mocno poprowadził. Żeby zamiast tego ducha ospałości, lęku, dał nam takie doświadczenie swojej obecności, że On przychodzi nawet w tym, co jest cierpieniem, w tym, co jest dla nas trudne, co budzi opór, a że w tym też może przyjść łaska Pana Boga. Amen.
Do Boga naszego Ojca w niebie zanieśmy wspólne modlitwy i błagania.